AngularPlay zaprasza was na odcinek. Wystarczy?
Amen.
Wouldn't it be nice living life like everything was a party? Only eighteen years deep and now we're getting started.
E, tak, witamy w kolejnym odcinku <laughs> Minecraft od tyłu. Um, cześć.
Cześć. Co ty jesteś?
Cześć. E, Polak mały, jaki znak twój żubr?
Nawró- nawróciłeś się na angularizm?
Tak, musicie się na, nawrócić na angularizm, bo jak nie, to będzie źle. Um, dzisiaj pokazujemy sobie statek. E, E, tak, ty nie wiesz, zaraz się tam tepnę, ponieważ to będzie dla ciebie niespodzianka, która nie może być...
O którym ja nic nie wiem. Hetman już nawet domek.
Co? Co? W ogóle tu jest dużo, dużo...
Nie, tak patrzę, tutaj jakieś podwodne tunele.
Tam jest domek kogoś. E, dużo nowych domów doszło. E, a więc idziemy do statku.
Znaczy się magicznie się tam pojawiamy.
Zapomniałem przez chwilę twojego...
Dun, dun, dun.
Eee, tu, tu, tu. To jest nasz...
No powiem ci, że to jest naprawdę mm, oryginalna budowa.
<laughs> Co ty chcesz? E, to jest statek, który miał być... Nie jest jakiś piękny, ponieważ e, pech.
Budował go Angular.
Nie ma. <laughs> Projekt D K, co się dziwisz. <laughs> Nie no, fajnie, fajnie wygląda nawet.
Mhm.
Budowaliśmy to chyba w dwa na...
Trochę za dużo tych dziur, tak mi się wydaje.
Bo on jest, to jest dziurawiec. On tak ma, on tak się nazywa.
Nie, wiem, wiem, że to miał być taki efekt, ale jednak z- trochę za dużo tego.
Jeszcze... No dobra, potem jakoś się załata czy coś. Um, tam jeszcze Danielu chce jakieś silniki porobić, to ja nie wiem. E, ogólnie on tak wygląda. O tak, o, widzisz? Ale przypatrz się.
Nie, może przejść na drugą stronę. No ja przejdę na drugą stronę.
Gdzie mam przejść na drugą stronę?
No tędy. To zobaczysz, jak to wygląda z drugiej strony.
Ale gdzie na drugą stronę?
Zobaczysz drugą stronę tego statku, nie?
No ja widziałem, ale no to masz pecha.
A ja nie. Ale może na odcinku byś pokazał, bo widzowie jednak nie mają noktowizora.
No skąd wiesz?
Bo noktowizory takie specjalne na YouTube.
O, tam, tam, tam.
No bo ten się tepnął, wziął jump tu i już jest.
Nie, nie, wyjdź.
Z- Zobaczycie na filmiku.
Nic nie robię, <laughs> zamarzę.
Jasne, jasne.
Tam, tam, tam. Yy, dobra, idziemy zobaczyć, co oni tu robią w ogóle. Ej, pochodnie postawiłem. Wie, wiesz, że to...
Weź mnie tam tepnij, nie wiem gdzie jesteś, ale tepnij mnie.
Za tobą jestem, co ty myślisz, że nie może... Nie, o, już wpadł oczywiście, bo, bo ty nie masz co robić, tylko spadać. Wiesz, że w ogóle tam ktoś napis Hollywood zrobił?
U.
Chyba Sebak czy ktoś tam. I taki mamy, mamy Hollywooda w Minecrafcie.
Mhm.
No na serio mówię ci.
Nie, czy ja coś mówię? Spoko.
No właśnie powiedziałeś.
No i to w ogóle tacy kreatywni.
Hej, ma, jej, mam achievement e, get e, tego.
Getting wood.
E, nacisnąłem.
Wow, a, ten z ekwipunkiem.
<laughs> No, fajnie. E,
Weź pokaż, nie wiem, domek Hetmana. Hetmona.
czemu? Skąd mam wiedzieć, gdzie, gdzie jego domek jest? Idziemy na spawn.
To chodź, to ci go pokażę.
Idziemy na, idziemy na spawn i tyle.
Gdzie to jest? Were are o.
A to... Y, I'm... Nie.
Mhm.
Where? I am here.
Mhm.
Ten, ten, który ten?
Czekaj, co tutaj mamy? Ziemia zagarnięta przez komornika D K A.
Aha, bo tu ten mieszkał.
A!
Yy, undead.
Mam super pro elo radę.
Undead. Co?
Super pro elo radę dla innych osób z tego serwera, które grają. Nigdy, ale to nigdy nie trolujcie D K A.
<laughs> Dobra, chodźcie tu. Znaczy chodź.
<laughs> Poznałem się na tym.
<laughs> Chodź. Tu jest portal, to nie.
Hmm?
To, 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 to tam też nie.
Wow. Lepionka z dirtu! Zawsze taką chciałem mieć.
Yy, to też nie. Ja też. No to możemy zbudować razem na odcinku z live'a. A na odcinku z live'a, o tak.
Eee, w budowie, zakaz wstępu.
Yy, bo pech. Chodź tam dalej.
No bez jaj, ale, ale sprytne. A mogę dołem?
Nie.
Ups.
Chodź tam. No bo tam. Tam, tam lepiej będzie.
Czekaj, bo tutaj... Ui! Powiedziałem, że w budowie. <laughs> Sprytne.
Lol. Żol. Y, tutaj jest domek Korka.
Hmm.
Domek korta, korka tak wygląda jakoś.
Tepnij mnie, bo jestem biedny.
No to masz pecha, jak jesteś biedny. Masz T P A, to sobie wpisz T P A, chyba nie. E, tak. D K to zrobił coś tam.
Je, jak supował.
E, chodź dalej, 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 dalej. Tam jest most, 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 most. Widzisz, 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 ta, ta.
Hmm. A ja nie wiem, czy to na odcinku pokazałeś, czy mówiłeś, ale choinki nie ma.
Tak.
Nie, nie wiem, czy o tym wspominałeś.
Mówiłem już w nas w poprzednim odcinku.
W następnym odcinku mówiłem już.
No co ty myślisz? Już powiedziałem wtedy.
<laughs> Yes, I don't.
Następ... <laughs>
Nie, Hunters, nie teraz, nie.
Tak.
A czemu?
Idź, wyjdź!
Czemu?
Zobaczy, zobaczysz niebawem.
Wyjdź! Wyjdź, powiedziałem.
Nie.
Wycisz go!
Dobra, jego mutno.
<laughs> Ups, co tam jest na dole?
Dobra, bo tu taki zły człowiek. My tu nagrywamy, a ten mi tu wchodzi. Eee.
Hmm?
Hmm. A wejdź tam. Zobacz, co tam jest. Od dołu, tak bliżej. Idź. Idź. Idź.
<laughs> Nie, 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 nie.
Idź. <laughs> Dobra, nie, to nie mam fochejtru. Tam jest domek, który już...
Gdzie to jest w ogóle dom? Uprzejmie... Czekaj, ja stąd przeczytam, patrz, ja jestem...
Nie wiem.
Ja, ja mam lornetkę.
Jak ty nie jesteś...
Uprzejmie zawiadałem, że nie, odpisa... nie odpisałeś pracy, więc zrób to. What? Nie podpisałeś?
Nie podpisałeś pracy.
Nie wiem, coś takiego. Komornicy przyszli tam i tyle.
Tak, no bo komornik to D K i e, Mezo.
W ogóle kto jest na serwerze?
No i my.
O, poszedł sobie.
Kto sobie poszedł?
No, Hunters, a kto?
A, bo to taki zły człowiek jest.
Mhm, mhm.
Mhm, mhm, ta, ta. Jedziesz, dajesz, bity zapodajesz, dajesz.
Mhm.
Jedziesz, no.
To mi się źle skojarzyło.
Dlaczego?
Nieważne, nie będę tego mówić. Jeszcze będzie hejt.
Mów. Aha, chyba wiem.
Nie, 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 nie. Już wiesz?
Nie. <laughs> Yy, aha, no my?
Czekaj, napiszę ci tutaj to.
No nie będę czytał tego.
Napisałem.
Oczywiście, o, o, oczywiście. No to... No nie, ja, ja, o czym, ja o czymś innym myślałem, ale dobra, niech ci będzie.
No już po... Mm. Wielkie umysły myślą podobnie. No to ty nie jesteś wielkim umysłem, ja tak.
No ty, ej, myszka mi padła.
Hehe. Ale fajnie to ktoś zrobił.
Ej. <clears throat>
Fajnie, że to coraz tak dalej się to zaczyna osadzać.
Ej, myszka mi padła, muszę tą szajską mieć. Mam na szczęście dwie podłączone.
<laughs> No ja też się nieraz wkurzyłem, jak na przykład mi klawiatura padła, gdy ścigałem się na multi Need for Speed. To było... Wiesz, ostatnie, ostatnie tysiąc metrów yy, na prowadzeniu minutę.
A, lol, ten statek tu jest.
What?
Ale on fajnie wygląda, ty.
No, stąd fajnie wygląda, z bliska gorzej.
No.
<laughs>
No ale o to chodzi, żeby z daleka. To jakby taki zaparkowany, on jest naprawdę wbity w ziemię. Ale go jeszcze nie skończyli. No patrz, teraz mi będzie samo klikać. Ja na kółko klikam, a ja klikam prawym przyciskiem, a to mi niszczy ten... Jak lewy.
A no tak, bo ty masz na tym kółku ten przycisk do mówienia na tym spiku.
Mam... No, ale jak klikam prawym przyciskiem, to ten. To mi ten. Mam dwie lewe, jak to e, mówi pan K, jak to mówi e, pan K, dwie lewe myszki.
<laughs> Dwie lewe ręce.
Myszkiem, myszkiem lewym, prawym.
Pan K.
Prawy, lewy myczek. No klo, klo, klo.
Mhm.
Klo, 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 klocuch.
Aha. Mhm.
dwa tysiące dwanaście, nawet trzynaście.
Ej, no ja tu skoczyłem o tym niepojrzany daleko do
Yy, kto się dostał, właśnie zapomniałem powiedzieć, kto się dostał. A kto się dostał, będzie pis.
To jest taka innowacja w tym odcinku, to jest, wiecie, przez ostatnie...
Yy, kto się dostał, będziecie mieli w opisie yy, tego, chciałem powiedzieć serwera, w opisie. Um,
Też Angular widzę cię, a ty mnie nie.
cześć.
Ups.
Nie? Popsułeś. Ja tu...
Nikt nic nie widział.
Ej, Word gu Guard. <coughs> No definite region.
A no tak, bo tym World Guard jest przecież tym, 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 tym. Ale jacy cheaterzy, fajny...
No bo, czyli, że nie ma... A właśnie, tu muszę Kuba, Kuba dodać, Kuboida, bo jeszcze ktoś zabierze tego Irona. Jak ktoś zabierze Irona, będzie...
Jest tu Iron? Uuu.
Jak ktoś zabierze Irona, będzie miał do czynienia ze mną.
Ej, te, ten Iron jakoś... Zapomniałem, że tak Iron kiedyś wyglądał, a teraz ma takie paski, nie?
Jak Iron kiedyś... A, lepiej kiedyś wyglądał.
Dun, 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 dun.
Teraz tak dziwnie wygląda.
No patrzcie, ja, jak na złość to te świnie nigdzie nie było. Nagle się wszędzie pojawiają, jak nikt nie potrzebuje.
Ty masz coś do świni?
Nie?
No to masz coś do Huntera.
Aspyra!
No. <laughs> Dopiero.
Kurde, nie mam strzału.
Ej, mam jeden diaksowy blok.
O, mogę wziąć.
Chcesz? Nie.
O. I tak diaksy tutaj są strasznie nieprzydatne, one strasznie słabe są. One szybko się niszczą, jeśli chodzi o zbroję.
I trzydzieści dwa złote jabłka.
Eee, tutaj to one nie są takie super.
No jak nie całe E Q dodają. Znaczy nie E Q, tylko ten.
No tak, no ale...
Całe życie.
W sumie.
Całe życie dodają E Q. E Q. Masz, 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 masz.
No kliknij to kuj, nie gadaj.
<laughs> Nie. E, Idziemy na flagę Polski i kończymy.
A tam jest jakaś flaga?
Wszystko, kto się dostał w opisie, tak, chyba ty. Chodź.
No.
Yy, trzeba tu jakoś wejść. Ej, nie, nie mogę prawym przyciskiem klikać, nie mam prawego przyciska, weź to napraw. O, no, dawaj.
Dun, dun.
O. To to. <laughs>
<laughs> Ja chciałem cię podkopać, nie wiesz.
Dobra. Dobra, ja, ja będę na tym. Yy, będę na śrubie tej sobie stał. I kończymy odcinek. Yy, dziękujemy, do widzenia, do, do jutra.
A tu złoto jest, dobrze wiedzieć.
Yy, po co, yy, po co ci złoto?
Na złote jabłka. Bo ktoś mi podrzucił do skrzyni tak z dwadzieścia czy coś.
Mm. No na pewno nie ja.
No nie wiem, skąd się wzięły, ktoś kto miał D K pewnie.
No, D K ta, D K, weź, D K.
Chociaż nie, bo on by mi tego nie podrzucił z pewnych <laughs> przyczyn.
<laughs> Dobra.
O, patrz, jak pro.
A może bomba, może zatrute to są jabłka.
Mm.
Yy, dobra, dzięki za oglądanie i...
Ehm, a wiesz, jak to fajnie wygląda? Że stoisz tak i tutaj takie bąbelki lecą na bok.
Nie wiem. <laughs> U ciebie też.
Serio te?
Co, co, co ty robisz? Weź, ja idę z tej wody, wypuść mnie. <laughs> Dobra, nara.